Witajcie w kolejnym odcinku Priest Simulators. Promujemy Discorda i patrzymy, czy się nagrywa. Nagrywa się. Więc udajemy się do zamku pana Rolafa. Rolaf. Hej, ty tam jesteś. Daleko stąd. Autko by się przydało, ale i tak byśmy nie dojechali, bo jesteśmy słabymi kierowcami tutaj w tej grze. To mi w ogóle za mapę gdzieś wyrzuca tam na pagórek. No ale cóż, no zobaczmy, gdzie to nas prowadzi. Daleko w chuj. Tutaj mamy jakiś dom do egzorcyzmu. No ale z nimi nie będziemy też walczyć, z tymi diabłami. Tu, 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 tu. W ogóle ten, nowego sprzęta mam do nagrywania, mikrofona, iPhone'a. O, i tutaj jest zakazane przejście. O! To dobra. Uważamy. Ua. Mamy wzmocnionego młota, czy nie? Chyba nie mam, nie? Pan młotek. Nie mam go wzmocnionego, więc wracamy do kościoła. Jebać. Tutaj mamy autko, to przejedziemy.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Nie ta akcja.
Pożycz na chwilę automobile.
Pożycz na chwilę automobile i jademy.
Wszystko!
Ty, ty, ty. Na lewo trzeba skręcić.
Z drogi.
Kurwa, to nawet nie skręca, ja pierdolę. Dobra. No kurwa, trzeba iść z buta, nie? Bo to kurwa nie da rady. Auto tutaj zjebali w chuj. Jak na razie idziemy ulepszyć tego młota, bo bez młota, jak to mówią, to nie robota, nie? O, mamy kościółek, a później zjedziemy z górki najwyżej autem i chuj. Mamy black metal. To powinno tutaj się ulepszyć bez żadnych szkód i przeszkód. Widły, młot. No i mamy to.
Z zegarkiem. Młotek z zegarkiem, okej. Co to nam daje? Naładowany atak przykleja do celu czasowy ładunek, okej. Chociaż jeszcze by się przydało ulepszenie, ale myślę, że to wystarczy. Zobaczymy zresztą. Wychodzimy, idziemy do Papa Mobila i jadymy na misję. Ale miałem rację z tym wypizdowem. Znowu zmienił mi akcję.
Automobile Eleison.
Jademy. Przez pagórki wzgórza. Kurwa. Jeszcze raz. Na pełnym gazie. Na pełnej kurwie. Dobra, wysiadamy. Jebać. Tak jak mówiłem, nasze automobile to jakie kurwa gówno. Wracamy na okolicę niebezpieczną. Weźmiemy sobie co, no? Szpona. Łopanie, co to robi? Wybuchowa dynia. Ale jaja. Pan wybuchowa dynia. Aha, ale to ma tylko ten naszym ładunków, okej. Musimy oszczędzać, więc. Ale co my mamy tutaj w tej mapie? Bo tutaj mamy właśnie ten. Mamy cukiernię. Pójdziemy coś sobie kupić. Warsztat Melisy. Ło. I zamek Rolafa. Rolo babci. Ale dobra, to pójdziemy do tego sklepu, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Ty, nie baw się ogniem, bo się podpolisz.
Zabawa z ogniem to kurwa wiecie.
Tutaj mamy tą cukiernię. Jeszcze wejść nie mogę chyba. <laughs> Łeb się napierdala. Fajny zamek zrobili, no ale wejść nie można. Dobra, jednak nie wejdziemy. Idziemy do tego zamku. Zobaczymy, co nam tam powiedzą. O! Czy ulepszenie.
Tyry, tyry, ty, ty, ty. Ej, faktycznie tutaj napierdalają jak pojebani. Bez ulepszenia młota to nie robota.
Jest i Mortimer.
A w dziób cię jebali, zakuty gryzi piórku. Niszczymia.
Masz za swoje.
Na dwa hity. Na dwa hity, kurwa, młotem. Tylko że on ciężko chodzi. Wow. Ty, chamie.
Boli? Ma boleć.
Na dwa hity. No i co nam chcesz powiedzieć?
Mortimer, co ty wyprawiasz?
Ta nowobogacka szuja nie chce reaktywacji Delirmy. Kiedyś tworzyliśmy popularny duet, ale zaczęliśmy się rozwijać i całe przedsięwzięcie trafił szlak.
Toczycie wojnę religijną. We wsi grasuje wampir. Twoi pracownicy przepierdalają ci hajsy, więc postanawiasz reaktywować zespół. Zajebisty timing.
To ważniejsze niż ci się wydaje. Niedługo koncert Halloween. Jeśli nie trafimy do publiczności, zrobi to jakiś zespół diaboliny. W Sandeville zaczyna panoszyć się Gruzja. Gdybyś natknął się na gruzińskie towary, natychmiast skonfiskuj. Odzyskałeś kropidło?
Odzyskałem, ale dziady zmarnowały żółć. Możesz je sobie wziąć. Chcę stąd jak najszybciej spierdolić.
Ale co z klątwą? Nie przejmuj się żółcią. Znajdziemy inny sposób.
Jedyne, na czym mi teraz zależy, to odzyskanie chowańca.
Ua. Rola. Ty, tutaj mamy w ogóle własny ten oddział, kurwa, zajebiszy.
Cześć, dzięcioł. Wygląda na to, że wkurwiłeś wiele osób. W tym mnie. To się dla ciebie dobrze nie skończy.
Spóźniłeś się, eklezjastyku, na wywiad rzekę. Właśnie zautoryzowałem twoją biografię.
Gówno o mnie wiesz. Możesz sobie wypuszczać te dyrdy mały, ale ludzie mają własny rozum.
Wcale nie mają. Chrześcijanistami steruje Kościół. Szatanistą szefuje diabolina. A ja jestem karmicielem dziadów. Mają układ trawienny absorbujący pomówienia, sensacje i spirytus.
Przekonałeś mnie. Jeśli nie przestaniesz pisać, wyrwę ci ten piszczący dziób i wsadzę w...
Dziennik to ostatni bastion prawdy.
Jakoś pogodzę się z tą stratą.
Dziady narzekają z biedy. Moja gazeta to jeno chłopiec do bicia. Wszystkiemu winne jest diaboliczne imperium hazardowe.
Tak łatwo się nie wywiniesz.
Zaszczyć mnie tą jedną szansą, czcigodny kaznodziejo. Przysięgam, że jeśli pozbędziesz się hazardu, ja rozprawię się z twoim problemem powrotu do piekła.
A więc na transporcie też się znasz, co? Może udowodnij, a potem zajmę się kasynem.
Spotkajmy się po środku. Jesteś kaznodzieją, użyj tacy. Czasami wrzucają całe portfele.
Ua.
Którymś na pewno będzie karta wstępu do kasyna. Przynieś kartę, wtedy klnę się na moją reputację. Rozwiążę twój piekielny problem raz na zawsze. Ale potem ty rozwiążesz problem kasyna.
Zajebiście, idziemy kurwa na tacę, jebać.
Pamela, Mortimer, Torpedo, Melisa, Nostra. Co łączy te wszystkie postaci? Każda z nich obiecała mi powrót do piekła. Do ekipy dołącza wierszokleta Rolaf. Może gówno z tego wyjdzie, ale przynajmniej będę mógł powiedzieć, że próbowałem wszystkiego. Torpedo wspominał o tacy kremowy.
Kurwa, to jest dobry akurat sposób na zarobek. O, szybka podróż. Ua. Bieremy. To i to i kurwa jest szybka podróż. Zajebiście. Przez kanalizację. Dobra, i mamy blisko. Chociaż chyba nie. Za szybko to zrobiłem.
Amen.
Wydupiej. Wracamy. No, mamy bliżej. Dobra, idziemy znaleźć tą tacę i będziemy kurwa taki haracz robić, że ja pierdolę. Suplementy to ja w jeden dzień kurwa wszystkie zbiera. A tutaj mamy rolę babci. Ua, ale nakurwiają, pojebani oni są. Wyjdźcie na ulicę, skurwysyny. Pam. I 4.
Boli? Ma boleć.
Boli.
Boli? Ma boleć.
Ua. Ty, jeszcze tutaj jest ten kurwa
Dobrze ci tak.
heretyk.
Boli? Ma boleć.
Dobra, chyba rozwaliłem już tego totema. O, jeszcze jeden przyszedł. Trzyma. Elo. Dobra. Bierzemy tacę i uciekamy. Dobra, taca ofiarna musi być w tym miejscu, tak? Nie wyjebałem jej gdzieś nigdzie? A, tam jest u góry, dobra.
Okej, spoko. To pójdziemy do zamku. Bo w zamku akurat mamy chrześcijanów. Tylko to było tu, nie? Tak, zamek Rolafa. Mamy dodatkową akcję. Zajebiście. No zobaczymy, ile się zbiera na tych datkach w sumie, bo nie wiem. Ale mam nadzieję, że to rozwiąże mój problem.
Kierowniku złoty, poratuj.
Boom Simulator, kurwa.
Kierowniku złoty, poratuj.
Powróć. 64, okej.
Wyskakuj z hajsu. Wyskakuj z hajsu.
Dobra, czyli tylko od niebieskich bierzemy.
Ej, laska, co łaska.
Amen.
Niewiele ci mogę dać.
11 słabo.
Kierowniku złoty, poratuj.
7, 8, okej.
Wyskakuj z hajsu.
Od razu czuję się lżej.
5, 6. No zawsze coś, no zawsze coś. Ale chrześcijaninów mamy A, 250 musimy zebrać. Co jakiś czas.
Znasz mnie, to daj mi coś. Ej, laska, co łaska.
Już nie można, nie?
Ja nic nie mam.
No, już nie można.
Wyskakuj z hajsu.
Dobra, idziemy do kościoła. Tam jest więcej chrześcijaninów. O, i elegancko.
Kierowniku złoty, poratuj.
8, 2.
Wyskakuj z hajsu. Co z tego wynika? Zaraz się dowiem. Jeśli Rolaf zna drogę, zabieram Wamelę i zostawiamy tę zasraną wioskę na samozagładę.
Dobra, dałaś mi czy nie, bo nie wiem.
Kierowniku złoty, poratuj.
O. Kierowniku.
Kierowniku złoty, poratuj.
Od razu czuję się lżejszy.
Dobra, kogo my tutaj jeszcze nie czepnęliśmy? Tutaj mamy strażników dwóch. I koło cmentarza jeszcze są.
Ej, laska, co łaska.
Może pan przyjmie ofiarę z rąk moich.
Jak najbardziej.
Jeszcze ja.
Ej, laska, co łaska.
Jeszcze ja.
Pieniądze szczęścia nie dają.
Pieniądze szczęścia nie dają. Pieniądze. Na cmentarz. On był gdzieś tu. Dokładnie. Ostatnie datki i wracamy na miejsce.
Wyskakuj z hajsu. Wyskakuj z hajsu.
Niech pan przyjmie ofiarę z rąk moich.
Oddaję się Tobie, Panie Jezu, całkowicie, teraz i na wieki wieków.
Kurwa, w sumie se suple kupię.
Amen.
Tylko tędy trzeba. A no właśnie, mamy zauważyli jebani.
Se suple kupimy na obronę.
Cześć, jestem chrześcijanistą, a ty?
Jestem szatanistą.
1, 2, będzie.
Więcej nas dzieli niż łączy.
A co nas łączy?
Obrona. Jak wyglądają nasze statystyki? Już wam przedstawiam. Atak na full, obrona na 4.
W jak wulga.
No i co jakiś czas, jestem ciekaw, jaki jest czas zbierania datków, bo to jest akurat dobre w sumie. Ale jest mało chrześcijanistów tutaj. A ty chyba, chłopie, nic nie dałeś.
Wyskakuj z hajsu.
Panie, przyjmij tę ofiarę.
No tak myślałem.
Ej, laska, co
Chyba, że już można.
Zdaję się Tobie, Panie Jezu,
łaska.
Ty, można zbierać już.
całkowicie, teraz i na wieki wieków.
Wyskakuj z hajsu.
Amen.
To dawaj. Dobra, idziemy do kibla. Teleporcik, zbieramy od nich ofiarę. Będzie na suple.
Znasz mnie, to daj mi coś. Wyskakuj z hajsu.
Dawaj.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Od razu czuję się lżejszy.
29, no mało.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Też 29.
Znasz mnie, to daj mi coś.
Panie, przyjmij tę ofiarę.
O, może być. Tutaj nic nie ma, nie ma. Dobra, idziemy do Rolafa. Boże, Rolaf sam szybnie.
Kierowniku złoty, poratuj.
Nic nie da, żyła.
Proszę, to twoja karta do kasyna. Teraz lepiej, żeby okazało się, że jesteś słowny. Gadaj, którędy do piekła.
A tego to ja nie wiem.
Dobra, to nie przedłużajmy. Zabijam cię.
Czyszczesz jak gęś bez łepy, Batiuszko. Obiecałem, że rozwiążę twoje piekielne tarapaty. Proszę, to dzisiejsze wydanie gazety.
Zeszły się! Kurwa, wiedziałem! Czułem to od samego początku.
Zdradziła go.
Chciały się mnie pozbyć. Nie zostawię tego tak. Wrócę tu. Gadaj, co z piekłem.
Kuknij na drugą stronę.
Mój nietoszop. W Sandeville. Ziarnko po ziarnku rozpierdolę tę kuwetę. Piekła nie ma!
Jak ostygniesz, pamiętaj o części umowy.
<laughs> Czyli zajebali nie to Szopa i Vanessa go zdradziła, czy tam kurwa Pamela. Wamela, no, Wamela. Jebana. Budka.
Orlok, ja w sprawie tego powrotu do piekła.
Ujmę to najprościej jak umiem. Chuj mnie to obchodzi. Nastąpiła zmiana planów.
Przepraszam, chyba wybrałem zły numer.
Wszystkie <laughs> telefony w tej wsi należą do mnie. Widzimy się u Mortimera.
Okej, czyli lecimy do kościółka.
Okej, i stąd mamy tylko 150 metrów. Zajebiście. Trzeba na skałkę trafić. O. I trzeba iść na suple. Mamy 800 na defensywę. Dobra, kurwa, przesuńcie się.
Mortimer, zmiana planów.
A więc czytałeś gazetę.
To ich wyrok śmierci. Chciały się mnie pozbyć. Kończymy opowieść o powrocie do domu. Teraz to opowieść o zemście.
Uważaj, bo wylejesz nietoszopa z kąpielą.
Ratowanie Nietoszopa to pestka z masłem. Muszę tylko wiedzieć, gdzie go przetrzymują. Większym problemem jest Diabolina.
Po co sprowadziłeś tu torpedo?
To teraz nasza wspólna sprawa.
Zniszczę cię.
Porozmawiaj z torpedo, okej. On jest obok to. Na szybko, pyk.
Pałka się przegła, torpedo. Diabolina ukradła mi kobietę i Nietoszopa. Potrzebuję twojej mocy. Nie pokonam samodzielnie całej armii szatanistów.
A więc odzywasz się, jak tylko czegoś potrzebujesz.
Przemawiam też na pogrzebach. Jeśli mi nie pomożesz, przed kolejnym zadbam o kremację.
No i chuj, no i cześć.
Błagał mnie o pomoc, więc co miałem zrobić? Zgodziłem się, ale z pustego to i Salomon nie wypije. Jak chcę mieć mój miecz, domagam się redukcji szatanizmu.
Okej. No zwiększymy ten chrześcijanizm.
Orientuj się, jak...
Masz bombę, chłopie.
Dobrze ci tak.
Uła, naładowana. No powiem wam, że jest kurwa ciekawie, nie? Dobra, jeśli chcemy zwiększyć poziom chrześcijanizmu, musimy iść na kolejny egzorcyzm. Mamy jedynkę i dwójkę. No to idziemy na trójkę. Hop na cmentarzyk i hop. Kurwa, ich tu nie było wczoraj. Dobra, rozprawimy się z nimi. Masz bombę, stary. Jeb.
Pałka się przegła.
Pałka się przegła, dokładnie.
Taka demona.
Dobrze ci tak.
Masz za swoje.
Jest. Dobra, trzeci satanizm. Nie te drzwi. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Gonisz mnie? Serio? Może.
Boli? Ma boleć.
Boli? Ma boleć. Dobra, włazimy. Dobra, wchodzimy. Najpierw bijemy to, wstawiamy, wbijamy do piwnicy, na której mamy opętanego. Robimy SSS.
Santo dai calci di rigore.
Dobra, tutaj krzyża nie ma. Tylko schody, ok. Od razu wbijamy tutaj. Aha. Będzie mi to kurwa przeszkadzać. Tutaj krzyż go zapomnieliśmy. W poprzednim odcinku. Rozbijamy wszystko, mamy czas. Wchodzimy tutaj. Patrzymy, mamy drzwi, w których trzeba wstawić coś. Okej, krzyża nie ma. Halo, halo. No kurwa, jestem w kuchni. O. Znalazłem wyjście. Krzyżyk na drogę. I to chyba wszystko. Idziemy na górę. Gdzie tutaj mamy niespodzianki w postaci diabła. Rozpierdalamy drzwi. Mamy tutaj to i mamy krzyżyk. Kurwa.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Czemu ty kurwa nie możesz zadziałać normalnie? O. I teraz szukamy ostatniego krzyża, który gdzieś jest, kurwa, nie wiem gdzie. Może i w piwnicy.
Nostro padre pepperoni.
Pepperoni. Tutaj jest krzyż na bank. Nie, tutaj było malowidło tylko, dobra. Gdzie jest krzyż? Tu jest. Aha. Udało się. Udało się, ale no kurwa, ja pierdolę. Mamy black metal.
Chrześcijanizm 40%, więc idziemy gadać z Torpedo. Ale. No to dobra, pogadamy z nimi, spierdalamy do następnego odcinka. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Tam kurwa diabły czekają, jak widać. Opi dopi. Już jesteśmy.
Czy ty przytyłeś? Miałeś nabrać mocy.
No wiesz co? Niebieskiego ciałka nigdy za wiele. Martwiłem się o ciebie, więc zacząłem kompulsywnie spożywać cukier.
Ale jesteś gotowy na starcie z Diaboliną.
Jestem sakramencko gotowy, ale będę jeszcze gotowszy. Urządzimy zasadzkę na koncercie Wameli.
Że co?
Wamela ma wystąpić podczas Halloween. Nie widziałeś plakatów?
Ła.
Nie przejmujmy się koncertem Wameli. Ważne, że wystąpię ja.
Ty? Twoja nowa muzyka to rzępolenie, że żal uszy ściska. Jak masz występować bez Rolafa, to już lepiej obejrzmy coś w telewizorze.
Wystąpię z Rolafem. Jeśli pozbędziemy się jego żenującej gazety, pewnie pójdzie po rozum do głowy.
Obiecałem mu zlikwidować kasyno. Mam nawet kartę. Czyjąś.
Jeśli pozbędziesz się kasyna, Rolaf będzie miał pełnię władzy nad dziadami.
Dlatego mam lepszy pomysł. Nie pozbywaj się kasyna. Zdobądź kasyno. Pogadaj z bombą na temat karty.
No i o to chodzi właśnie. Zdobądź kasyno. No kurwa. Blokują mnie jebańcy. Pogadamy z bombą, przejmiemy kasyno i będziemy zarabiali grube siano na hazardzie. Nie tak jak kurwa Torpedo, że przejebiemy wszystko. Proszę otworzyć. No nie gadaj, że tu wejdą. Będę już naszykowany. Biegną.
Masz za swoje.
Już? Skończyłeś? No.
Co mi czas kradniesz? Nie widzisz, że liczę PLN-y?
Mam karty do kasyna. Tylko chyba zdjęcie się nie zgadza.
To z gulwąsa, łysa dupo!
Ktoś tu nie wyczuwa okazji na łatwy zarobek.
Mam lepsze interesy niż fałszerstwa! Ropa, ołów, tak się teraz goli frajerów!
Ale
Ale te czerwono mordę kuśki mają broń na gaz!
chcesz, żebym się ich pozbył.
No!
Upokorzył, pohańbił, zgnoił, zdeptał.
To, dawaj tę kartę, nieudaczniku!
<laughs> Dobra, i mamy tutaj pałkę z tego co widzę.
Więc jest git. I zaranżuj wypadki z udziałem szatanistów i butli go z gazem. Wow. Ale to już w kolejnym odcinku. Na razie.